Marzysz o nowym aucie elektrycznym bądź hybrydzie? Sprowadź je z nami z Chin. Import z Chin to sposób na oszczędność aż trzydzieści procent w porównaniu z cenami europejskimi. Sprowadzamy topowe marki, takie jak B Y D, Xpeng czy Liauto. Nasi agenci w Chinach znajdą dla Ciebie perełkę, a auto dotrze do Ciebie już w ciągu czterech do dziewięciu tygodni. Tanie auto elektryczne to z nami. Napisz do nas i sprawdź, jak łatwo sprowadzisz swoje wymarzone auto. W.E.L.C.O.M.E. Group.